Wojtek Brezel. Część trzecia. Tak, dzień po tym, jak zakończyliśmy nasz związek, był dniem moich urodzin. W sumie miałem kupione 2 bilety do kina i rezerwację w małej restauracji obok jednego z hoteli w mieście, w którym miałem zamieszkać od początku roku szkolnego. Ale chuj już z tym. Przechlałem każdy wieczór z koleżkami, aż do dnia, kiedy rodzice wrócili z Hiszpanii. Byłem w takim stanie, że mogłem pisać podanie do grupy AA. Moi alkoholowi współtowarzysze, jak i rodzice, zauważyli, że jednak coś się we mnie zmieniło. Nie byłem już tym wesołym chłopcem jak dawniej. Stałem się po prostu chłodnym skurwysynem. Zamknąłem się w sobie, jebały mnie problemy innych, nie okazywałem żadnych emocji. Pewnego wieczoru, kiedy kładłem się spać, dostałem wiadomość na Facebooku. Tak, ta wiadomość była od pizdochlasta. Chciała się spotkać. Dość szybko wyleczyłem się z jej osoby, jednak jakaś mała, jeszcze nieoblodzona część serduszka wzięła górę. Ciekawiło mnie, po chuj chce się spotkać. Ustawiłem się z nią na spotkanie, wcześniej informując koleżków, że będę dopiero po 22. O 21 byłem pod wyznaczonym miejscem, już na mnie tam czekała. Kiedy podszedłem blisko niej, ta przytuliła się do mnie. Daj mi 5 sekund. Ale ta dalej mnie trzymała. Odepchnąłem ją. Rzuciłem szybkie pytanie. Na chuj to całe spotkanie? Mów, co chciałaś powiedzieć i ja lecę. Odpowiedziała. Wojtek, przepraszam cię za wszystko. Czy jest jeszcze jakaś szansa, żebyśmy wrócili do siebie? Zamurowało mnie. Nie wiedziałem, co jej powiedzieć. Toczyłem wewnętrzną wojnę sam ze sobą. Z jednej strony dawała mi tyle szczęścia i sprawiała, że pół roku byłem najlepszym, co mnie najlepszego spotkało. Z drugiej puściła się, zraniła moje uczucia. Jebana szmata puściła się z tym typem, którego znała dobre 5 dni. Od razu, gdy o tym pomyślałem, bez zastanowienia powiedziałem nie. Pizdochlast, to co było pomiędzy nami to przeszłość. Zdradziłaś mnie z typem, którego znałaś niecały tydzień. Nawet nie liczyłaś się z tym, że byłaś dla mnie całym życiem. Pewnie teraz co? Twój chłop się poruchał i kontakty urwał. Szczerze, jebie mnie, co teraz czujesz. Na tym zakończmy nasze spotkanie. Cześć. Odwróciłem się i poszedłem w stronę centrum naszego miasteczka. Wkurwiłem się i to mocno. Ta szmata po tym, co mi zrobiła, jeszcze prosi mnie o wybaczenie. Coś pociągnęło mnie, aby ostatni raz obejrzeć się za siebie. To, co zobaczyłem, po prostu mnie ruszyło. Pizdochlast przysiadła oparta o drzewo i płakała. Jedyne, co zawsze doprowadzało mnie do smutku. Był ten moment, kiedy przechodziłem po jej dom i widziałem zdjęcia jej rodziny. Było zrobione jeszcze przed śmiercią jej ojca. Zginął w wypadku samochodowym po tym, jak dwóch typów zorganizowało sobie wyścig i jeden z nich przekroczył prędkość 140 km na godzinę i nie wyrobił zakrętu. I przypieprzył w jego auto. Kutasiarz poszedł za kratki i wyszedł, a jej ojciec nie miał tyle szczęścia i zmarł na miejscu. Przechodząc obok tej fotografii widziałem uśmiech na jego twarzy.
Jakby uśmiechał się do mnie, dziękując za to, że chociaż w mniejszym stopniu opiekuję się jego córką i pomagam jego rodzinie. Jego uśmiech na tej fotografii dawał mi jeszcze większą siłę do pomocy. Patrząc na płaczącego pizdochlasta, widziałem, co czuje. Widziałem, że wie, jaki błąd popełniła. Straciła ojca, a teraz przez jej głupotę straciła następną osobę, którą ją kochała. Jednak skurwysyństwo wygrało. W duchu przeprosiłem jej ojca za rzucanie warty nad jego rodziną i po prostu poszedłem w stronę miejsca spotkania z chłopakami, zostawiając ją tak tam samą, płaczącą przy tym jebanym drzewie. Uważałem to za nauczkę. Karma wraca, szmato. W końcu dotarłem do chłopaków. Pytali mnie, dlaczego tak późno przyszedłem. Bez żadnych emocji odpowiedziałem im o tym, co się odpierdoliło. Zostałem wręcz przez nich zjechany. Powiedzieli mi, że serio chyba nie wiem, czego chcę od życia. Że jeśli ją kochałem, to dlaczego do niej nie wrócę i znów nie będę z nią szczęśliwy. Tylko jeden z nich wiedział, dlaczego nie chcę do niej wrócić. I on jako jedyny siedział cicho. Nie chciałem psuć życia pizdochlastowi, bo jednak wiązałem do niej jakieś uczucie. Dlatego nie powiedziałem innym, co odpierdoliła na swoim obozie z tym typem. W końcu zmieniliśmy temat. Zrobiło się luźno. Powoli każdy z ziomków wracał do domu. Zostałem tylko ja i Czarny. Czarny był moim najbardziej zaufanym kumplem. To on wiedział jako pierwszy i jedyny o tym, co pizdochlast odjebał. W czasach gimnazjum wyciągałem go z niejednego gówna. Zaczynając od obrony przed jakimiś patusami, aż do jego chwilowej narkomanii. Jebany wciągał amfę, Jebany wciągał amfę. Nie wiedziałem, jak go ogarnąć. Więc pewnego razu powiedziałem mu, że jak jeszcze raz się dowiem od kogoś, że wciągał, to zwyczajnie mu napierdolę. Kutesiarz co zrobił? Następnego dnia po szkółce z jakimiś patusami poszedł wciągać kreskę. Dobrze, że jeden z tych patusów był jakby moim podsłuchem. Też ćpał, ale jakoś nie zależało mi na tym jak na czarnym. Kiedy tylko dowiedziałem się, że czarny znów zajebał krechę, umówiłem się z nim na piwo. Siedzieliśmy na ławce, nagle zapytałem się go: Czarny, nadal bawisz się w to gówno? Czarny odpowiedział, że oczywiście nie, bez zawahania zajebałem mu lepę na pysk. Dostawał w mordę, dopóki się nie przyznał. Tak, byłem kiedyś pięknym, grzecznym i miłym chłopcem, ale kiedy byłem zmuszony, żeby zareagować, nie kontrolowałem swoich czynów. W końcu Czarny się przyznał. Powtórzyłem mu raz jeszcze, że jeśli dowiem się o tym, że jeszcze raz walnął krechę, dostanie jeszcze mocniej. Podziałało. Czarny skończył z ćpaniem i czuł, że jest moim dłużnikiem. Od tego czasu byliśmy już prawie jak bracia. Ale dobra, koniec pierdolenia. Przede mną nowe życie, nowa szkoła, nowe miasto, nowi ludzie, więcej możliwości plus osobiste mieszkanie.
Do końca wakacji zostały 3 dni. Przeprowadziłem się do nowego mieszkania. Miałem 3 dni na ogarnięcie komunikacji miejskiej, sklepów itp. Byłem strasznie podekscytowany tym, że w końcu wyrwałem się ze swojego miasteczka. Czarny tak samo razem ze mną dostał się do tego samego liceum. Dzień przed rozpoczęciem roku pojechaliśmy, żeby zobaczyć swoje nowe klasy. Ja poszedłem na humanistykę, on do biolchemu. Zrobiliśmy zdjęcia uczniów przyjętych, przyjechaliśmy do mnie do domu i zaczęliśmy przeglądać dziewczyny, z którymi mieliśmy chodzić do klasy. Nasze cele były podobne, ale jednak trochę się różniły. Czarny szukał tych, które mogłyby być jego przyszłymi drugimi połówkami, ja jednak miałem inne priorytety. Szukałem tych dziewczyn, które uważały się za wielkie damy, a w rzeczywistości były zwykłymi kurwami. Mój plan nazywał się w skrócie UWZ. Uwieść, wykorzystać, zniszczyć. Miłości we mnie nie ma i już nigdy nie będzie.